Cześć, siemaneczko, bejott z tej strony, witam was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek z Ekstraklasa Games. No i dzisiaj starcie z Wartą Poznań z Bogysem, z Bogysem, który jest w tabeli szósty. Tuż za mną, trzydzieści dziewięć punktów, ja czterdzieści jeden, no i walczymy, walczymy o to top cztery. Do końca zostało jeszcze szesnaście meczów, no tak, bo dziewiętnastu oponentów razy dwa, trzydzieści osiem spotkań, czy jeszcze szesnaście spotkań, czterdzieści osiem punktów do zdobycia. Dlaczego tak mówię o tym top cztery? Dlatego, że sezon Ekstraklasa Games nie kończy się po fazie ligowej, tylko potem są jeszcze finały lanowe, top cztery. Z fazy ligowej awansują na te, te wielkie finały, a miejsca pięć dwanaście awansują na baraże. Baraże, z których też można się dostać do tych wielkich finałów, no ale z tych baraży awansują tylko dwie osoby. Także no fajnie byłoby powalczyć o top cztery do końca. Jeśli się nie uda, no to miejsca pięć dwanaście myślę, że gdzieś tam w moim posiada- w posiadaniu, w moim zasięgu będą. Nie będę dalej przedłużał, przejdźmy już do dzisiejszych spotkań z Bogysem. Łapeczka do góry mile widziana i lecimy. No to zaczynamy. Zaczynamy spotkanie przeciwko Dominikowi Bogysowi, Bogusiowi z Warty Poznań. Zawodnik, który, jak widzieliście zresztą w tabeli, depcze mi po piętach, raptem dwa punkty za mną. No, ale wydaje mi się, że zarówno on, jak i ja mamy taką bezpieczną sytuację, jeśli chodzi o ten pobyt w top dwanaście, który daje awans na baraże. No ale też y, zarówno dla mnie, jak i dla niego wydaje mi się, że ten dwumecz to jest y, albo bilet w stronę top cztery, jeśli któremuś z nas udałoby się wygrać dwa spotkania, no a jeśli podzielimy się punktami, jeśli wpadłyby jakieś dwa remisy, jeśli on zdobyłby jedno zwycięstwo, ja drugie, no to raczej ciężko będzie. Ciężko będzie dogonić tą czołówkę. Dziewiąta minuta spotkania, Bogys przerzuca piłkę do Walkera. Ja tutaj troszeczkę zagubiony tym Lucio w obronie. To nie były dobre ruchy, ale gdzieś na szczęście moja obrona zachowała się na tyle dobrze, że był ten spalony przy podaniu Bogysa na pustą bramkę. Minuta osiemnasta, Bogys znowu w ataku Nazario. Nazario, czy przytrzymamy tutaj krótko? No, zagrywał do swojego pomocnika, który tam wbiegł w pole karne, ale na posterunku mój bramkarz. No i zaczynamy własny atak, konstruowanie akcji. Tam Mbappe pokazał się na skrzydle, więc od razu do niego zagrałem. No i wiem, że muszę tutaj grać jeden na jeden, albo przynajmniej szukać jakiejś okazji do dalekiego podania. Świetnie znaleziony Dawid Ginola, Ginola, Pele, no kapitalnie tutaj do Nazario i znaleźliśmy tą przestrzeń, a potem, no jestem dumny z tego ruchu, jestem dumny z tego ruchu, że położyliśmy tam bramkarza. Zresztą zobaczmy ten moment, jest zagranie do Pele, podanie, no i w teorii mógłbym tutaj strzelać z pierwszej, ale byłaby szansa, że bramkarz to yy, przechwyci. Tak mi się wydaje, że mógłbym tutaj gdzieś bramkarza uderzyć. No cholera wie, co by z tego wyszło, ale na tyle ta piłka była mocna, że zdążyłem sobie przyjąć. No i z półobrotu tutaj uderzyć i zdobyć gola. Zaczynamy drugą połowę spotkania, czterdziesta szósta minuta, jeden do zera. Prowadziłem tutaj do przerwy. No i warto byłoby poszukać swoich szans, żeby podwyższyć prowadzenie w tym spotkaniu. Mbappé tutaj wywalczył tę piłkę, Yaya Touré. Ładnie rozegrał do Nazario i ta piłka rozciągnięta do Kyliana Mbappé. Możemy tutaj pograć jeden na jeden. Świetny sprint boost, no kapitalnie tutaj minąłem przeciwnika. Przez chwilę nawet chciałem brać tutaj ten rzut wolny, nacisnąłem L dwa R dwa, żeby ten rzut wolny wziąć, ale sędzia go tutaj nie dał. Klepka, ale finalnie no dobre ustawienie Yaya Touré u Bogysa, no i nic z tej akcji nam nie wypaliło. Ale jest szybki przechwyt, zobaczmy, Pele. Jaki będę miał pomysł na rozegranie tej akcji? No, Była tutaj nadzieja, to było, to było zagranie typu to, tego, którego, które zaprezentowałem przy golu na jeden do zera. Chciałem, żeby ten Nazario dostał tę piłkę, wiecie, za plecy, L jeden, R jeden trójkąt. No, ale też zobaczmy, że Bogys się przełącza na stopera, więc dobrze antycypuje to, ja, to, co ja chcę tutaj zrobić i tę piłkę tutaj przechwytuje. Chwilę później atak Bogysa. Walker na skrzydle. Dobrze wprowadza Bellinghama. Zamykamy tutaj podania naszym S P D. Yaya Touré. No mogłem chyba bardziej spresować tego Yaya Touré tutaj. Czy zagra tutaj wrzutkę? Zawsze też trzeba uważać na to, jeśli ym, zawodnik wypuszcza sobie tego środkowego pomocnika na wrzutkę. I tu mnie pięknie wybejtował, bo ja już widzicie, przełączony jestem na stopera. Chcę kryć to górne podanie potencjalne do Yaya Touré, tą wrzutkę, a on tutaj zagrywa do <laughs> Mbappe, który jest w tym momencie totalnie niekryty. Zobaczmy tą akcję dalej. Mbappe, Mbappe. Brawo. Brawo dla Bogysa. No jeszcze na zielonym tutaj wykończyć Messi, naprawdę trzeba mieć cojones. Trzeba mieć cojones w tej sytuacji, bo wydaje mi się, że bez zielonego tutaj by wpadło w tej sytuacji, zwłaszcza że zobaczcie, nasz bramkarz, mój bramkarz złapany na wykroku, a tu piłka idzie po długim słupku i spokojnie sobie Bogys tutaj wyrównuje. Minuta sześćdziesiąta ósma. Znowu zaczynamy od bramkarza. Capdevila. Trzeba sobie wypracować pieczołowicie taki, taki atak, taką akcję. Daleki przerzut teraz, chociaż może nie aż tak daleki, do Hakimiego. Uruchomiłem player locka, zagrywam do Lucio. Lucio do Hakimiego, no i jest teraz przestrzeń na skrzydle. Leo Messi, świeżo wprowadzony, ten dziewięćdziesiąt cztery. Wersja World Cupowa wypożyczona. Messi, świetne zagranie do Kyliana Mbappé. Czy znajdziemy tutaj tapina znaleziony tutaj po nogach obrońcy? Trochę szczęśliwie, nie ma co ukrywać, ale jestem bardzo dumny z tego podania. Jestem bardzo dumny z tego podania, bo zobaczcie tutaj mechanizm, który zadziałał w tym wypadku, jeśli chodzi o plan tej akcji, tak? Mamy tutaj piłkę Messi. Już w tym momencie sobie wyobrażam tak, taką sytuację, że jeśli tu Mbappé wbiega, szukamy opcji, szukamy przestrzeni do zagrania piłki na mm, te wolne pole. Jeśli tylko Mbappé tutaj ładnie wbiegnie, L jeden trójkąt jest tutaj zagrany. No i dalej no, poszukiwania Nazario czy też Pele, w tym wypadku Pele znaleziony i gol na dwa do jednego. osiemdziesiąta siódma minuta, jesteśmy tutaj pod polem karnym Bogysa. Staram się tę piłkę utrzymywać, też zastawiać trochę przed rywalem, niech podejdzie, niech spróbuje spresować. Yaya Touré, uciekamy na sprincie, zagranie do Pele, no i złe przyjęcie. Ma Bogys piłkę, może w teorii zagrać tutaj ostatni atak, może też szybko przyspieszyć. Wracamy się, wracamy się, szukamy naszej okazji, żeby tę piłkę zaraz przechwycić, ale dobrze tutaj gra Bogys, Messi, Owairan. No i przełączamy się w odpowiednim momencie, korzystając z klawisza L B, łapiemy Owairana, nie udaje nam się jeszcze go złapać, podanie na Messiego, no i finalnie Ramos to wszystko zażegnuje. Nie było łatwo, ale pamiętajcie, że jak już macie czterdziestą ósmą sekundę na zegarze, sędzia doliczył minutę, no to zejdźmy już do, do boku boiska, wykopmy tę piłkę. Tak też się właśnie dzieje, jeszcze tutaj chwilę podryblowałem, ale Bellingham tutaj po odbiorze yy, i piłka wyleciała na, za linię boczną. Koniec tego pierwszego spotkania, wygrywamy dwa do jednego. No i mecz numer dwa z Bogysem. Bardzo ważne byłoby, żeby zdobyć tutaj kolejne punkty. Punkt minimum, może trzy. Ramos, Lucio, Touré, Bellingham. Widzimy ten skład, ten Nkunku też wypożyczany Ronaldo Nazario, tak samo jak w mojej ekipie Pele.
No i możemy rozpoczynać. czternasta minuta. Bogys z atakiem. Zobaczmy. Davis na lewej stronie. To jest ten podłączający się lewy obrońca w formacji Bogysa. Bellingham przez środek Sture. No i znowu ten Davis będzie nas tutaj nękał, zwłaszcza że znalazł świetny pas do Ronaldo Nazario, ależ to Bogys, Bogys sklepał. No i Mbappe. Mbappe, gol na jeden do zera dla, dla przeciwnika. Bardzo ładnie to zagrał. Zastanawiam się, czy gdzieś tutaj mogłem w obronie powalczyć troszkę lepiej. Na pewno się dało, na pewno się dało, ale naprawdę też bardzo ładny atak ze strony przeciwnika. Tutaj być może, być może za bardzo antycypowałem, tak? No bo poszedłem w lewo, on tutaj po prostu ściął do środka. Oczywiście to było z kontekstowym zwinnym driblingiem, dlatego tak łatwo mnie ograł. Korzystajcie z tego, jeśli macie taką sytuację jeden na jeden. Nie zawsze to trzeba robić z wodem na prawej gałce, wystarczy przytrzymać R jeden, zmienić kontrolę piłki z lewej na prawą nogę. No i tutaj zagranie do Nazario. Chyba jakbym dalej grał Ramosem, chyba jakbym dalej grał Ramosem, byłaby szansa gdzieś tutaj powalczyć o przechwycenie tej piłki, a tak, bardzo ładny gol. jeden zero Bogys. To już druga połowa spotkania, czterdziesta ósma minuta. Cały czas Bogys prowadzi, cały czas Bogys tutaj był w natarciu, ale przechwycił piłkę. Capdevila, świetny tutaj zwód Pele, Pele, który tutaj na lewej pomocy, lewym napadzie u mnie figuruje. Podłącza się też Capdevila do ataku i właśnie z niego korzystamy. Mądre ruchy, mądre utrzymanie się przy piłce. Dumny jestem na razie z tego ataku. Bardzo ładnie Capdevila z środkiem, Pele. Pele korzysta z driblingu. Nazario tutaj fake spin i reverse elastico. To była piękna akcja w moim wykonaniu. Naprawdę jestem z tego bardzo, ale to bardzo dumny, że tak to wyszło. Zobaczcie to podanie. I tutaj robimy anulowanie tego zwodu, więc udało nam się tutaj jeszcze ruchem lewej gałki zmienić oponenta. No i w tej sytuacji często wykorzystuję reverse elastico. Często też to nie siada, jeśli rywal do końca pójdzie. A tutaj troszkę Mbappe pomógł. Mbappe pomógł, bo zblokował, zblokował Walkera, który oczywiście też nominalnym stoperem nie jest, jest prawym obrońcą, więc był troszkę out of position. No i potem reverse elastico, strzał po długim słupku, Ronaldo Nazario. Znacie pewnie takie pojęcie jak clutch. Clutch na przykład w Counter-Strike'u. Sytuacja jeden na trzy, jeden na dwa. Trzeba utrzymać nerwy na wodzy i spróbować wygrać taką rundę dla swojej drużyny. No zobaczcie, tutaj rywal mnie presuje, jest jeden do jednego, dziewięćdziesiąta minuta, ale ja chcę przeprowadzić jakiś swój atak. No i przeprowadzamy go, Lucio, <laughs> znaczy właściwie przeprowadzamy, no dopiero wyprowadzamy piłkę, ale zobaczmy, Nazario, czy to będzie ten atak? Nazario, prostopadła piłka do Mbappe, ale fatalnie zbiera się tutaj Kylian Mbappe do tej piłki, drybluje, drybluje, próbuje jeszcze tutaj walczyć. Wydawało mi się, że byłem sfaulowany. Sędzia dał rzut rożny. Sędzia dał rzut rożny. No i czy będzie szansa, żeby w tej sytuacji znaleźć gola na dwa do jednego, który da zwycięstwo? Nie wiadomo. Nazario, na krótko, po rzucie rożnym. Leo Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Strzał na zielonym, Ankara Messi. dwa do jednego.
Minęło sporo czasu doliczonego czasu gry. Ale sędzia pozwolił rozegrać ten ostatni rzut rożny. Ostatni rzut rożny i zdobyliśmy gola na dwa do jednego. Wygrywamy dwa spotkania z Bogysem, czterdzieści siedem punktów, więc nie patrząc na wyniki pozostałych spotkań, a patrząc na to, co pokazywałem wam w tabeli na początku odcinka, no jesteśmy, jesteśmy gdzieś tam już w tym top, top cztery. Na pewno yy, pozostali gracze też popunktują, ale patrząc na terminarz, Dawidek, Dejmi, yy, tam Furman, Zalewski mają też mecze pomiędzy sobą jeszcze, które ich czekają, no więc mam nadzieję, że jest jeszcze tutaj szansa powalczyć, powalczyć o to top cztery. Dzięki za oglądanie tego materiału, łapeczka do góry oczywiście bardzo mile widziana. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku.